Witam. Słuchawki bezprzewodowe Bluetooth J B L TUNE czterysta pięćdziesiąt B T. Pokażę, jak wykonać reset do ustawień fabrycznych. Słuchawki mam sparowane z telefonem. Są obecnie wyłączone. Jak, jak je włączę, to powinny automatycznie nam się połączyć. Więc naciskam przycisk Power. Zapala się dioda biała, puszczam. Zapaliła się dioda na niebiesko. Tak jak widzimy, to znak, że słuchawki zostały połączone z telefonem. Automatycznie po włączeniu, tak jak tutaj widać. Po restarcie, po resecie słuchawki nie powinny się łączyć automatycznie z telefonem, więc wyłączę słuchawki. Zostały rozłączone. Włączę teraz słuchawki, tylko nie, nie tak krótko, na dwie sekundy, bo te słuchawki pamiętają ten telefon i automatycznie by się połączyły z telefonem. Więc trzeba przytrzymać dłużej, pięć sekund, aż dioda zacznie migać na niebiesko. To oznaka, że wysyła sygnał Bluetooth i można, można wtedy dokonać resetu. Lub też na przykład połączyć z jakimś innym urządzeniem. Ale nas interesuje reset. Gdyby na przykład to było pierwsze parowanie, słuchawki nie miałyby w pamięci żadnego telefonu, to wystarczy przytrzymać tylko trzy sekundy i ta dioda zacznie migać na niebiesko. A, ale te słuchawki <clears throat> pamiętają ten telefon, to trzeba przytrzymać pięć sekund od momentu naciśnięcia. Dioda zacznie się palić, migać na niebiesko, wtedy można dokonać resetu, więc naciskam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dioda na niebiesko. I teraz przez pięć sekund przytrzymuję plus i minus. I puszczam. I wtedy jak puszczę, to dioda ta obecnie miga szybko, powinna zwolnić i potem przyspieszyć. To będzie znak, że zostały zresetowane, więc wciskam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Puszczam. O, dioda tak na chwilę zwolniła i teraz przyspieszyła. Teraz możemy słuchawki wyłączyć. Jak je włączę, one już się automatycznie nie połączą, a po trzech sekundach, yy, po, po trzech sekundach chyba zacznie migać dioda na niebiesko, czyli będzie chciała się łączyć z jakimś urządzeniem, wysyłać sygnał Bluetooth do połączenia z jakimś urządzeniem. Więc wciskam.
Raz, dwa. O, tu od razu idzie, miga dioda na niebiesko, nie po, po pięciu sekundach, tylko już tam po dwóch czy trzech. Słuchawki nie łączą się z telefonem, ponieważ zostało to wykasowane. Można dokonywać ponownego połączenia. Tutaj jak nacisnę, to się, to zostaną połączone. O, ponownie po, są sparowane. Teraz jak wyłączę i ponownie włączę, to automatycznie mi się połączą. O, łączyły się dioda i tu już są połączone. Tak wygląda reset w słuchawkach J B L czterysta pięćdziesiąt B T. Dzięki.